Ja i wy, Equestria Girls.
Hejka, Applejack. Co robisz?
Zastępuję dziś drugiego ratownika. Jakby co, to mogę wskoczyć do akcji. Jaki jest plan?
No, nie ma zbyt wiele do zrobienia, więc wrzuć na luz.
To nie mój styl. Lubię być gotowa.
To <laughs> ja też, ale moje doświadczenia z obozu Everfree nauczyły mnie wiary w siebie i opanowania. Ktoś w potrzebie. Timber gna na ratunek!
Moje dziecko! Och, jak ja ci się odwdzięczę.
To po prostu mój obowiązek. Byłam tu pierwsza, więc uratowałam to dziecko za ciebie. Nie ma za co.
Au, <laughs> wcale nie musiałaś. O, zajmę się tym! Widzisz, to jest ten instynkt ratownika, który mi się wykształcił w Everfree.
Uwaga! Widzisz? Taką sprawność może nam dać trening.
Ratunku! Na pomoc!
Pędzę! Dobra, trzymam cię!
Ja go trzymam.
Dlaczego się marzesz? Przecież cię ratujemy!
Przykro mi, kiedy się tak kłócicie.
To nie jest kłótnia!
Serio?
Masz rację, my kłócimy się tak trochę, ale też ratujemy cię.
Ech, tak, jak połączyć mój refleks i wiedzę Timbera, to tworzymy całkiem niezłą ekipę.
Tak, chyba masz rację.
Czyli od teraz współpraca?
Luzik.
Dzięki, ludzie!
Ścigamy się?
Iha! <laughs> Będę pierwsza!